Witajcie serdecznie.
Witajcie, witajcie.
Z tej strony Akademia Hipnoterapii i Grzegorz Marć.
I Anna Antoniak-Pietrzak.
Jesteśmy założycielami Akademii i jednocześnie nauczycielami w tej szkole.
I chcemy Was zachęcić do tego, żebyście zaczęli z, naszą, z nami przygodę odnośnie hipnozy, hipnoterapii.
Maj to wyjątkowy miesiąc w tym roku, wyjątkowy pod kątem energetycznym, więc jest to świetny moment, aby dołączyć do Akademii.
Już za tydzień zaczniemy kolejną edycję podstawowego szkolenia, gdzie będziecie mieli okazję, żeby poznać tajniki hipnoterapii.
To będą trzy dni, które odbędą się stacjonarnie pod Piotrkowem Kujawskim w naszej bazie szkoleniowej w Trojaczku, w Kujawskiej Osadzie Zmian, gdzie podczas tych trzech dni
Odmienicie swoje życie, jak nasze doświadczenie pokazuje. Wielu naszych kursantów opowiada nam o tym, jak zmieniło się ich życie już po podstawowym szkoleniu, gdzie nie tylko przeszli terapię własną i na własnym, na własnej skórze, doświadczeniu poznali, jak może działać hipnoza, ale również pomogli innym pierwsze terapie swoim przyjaciołom, bliskim, znajomym, gdzie poznali, w jaki sposób, w błyskawiczny sposób, można było powiedzieć nawet, można pomóc innym osobom poprzez hipnozę.
w doświadczeniu, niezależnie od tego, czy już jesteś terapeutą, coachem, a może mentorem, tutorem, czy już w tej chwili pracujesz w takim zawodzie pomagacza, czy są to dla Ciebie pierwsze kroki i chciałbyś przyjechać bardziej dla siebie, ten kurs jest przygotowany w taki sposób, że skorzystasz z tego w optymalny dla siebie, wyczerpujący sposób.
Jak nasza praktyka pokazuje, właśnie szkolenie podstawowe bardzo fajnie pokazuje, jak można pomagać innym i osoby, które do nas przyjeżdżają, są to często terapeuci, już którzy dziś praktykują, gdzie można, gdzie mogą zobaczyć, czy to jest dla nich i jak mogą zwiększyć swój warsztat pracy tej, której już wykonują.
Pierwszy dzień jest dniem poświęconym teorii. Teorii, która będzie przenikać się z praktyką. Nie tylko nauczymy Was, czym hipnoza jest, a czym nie jest, ale co może wyjątkowe i wyróżnia nas pośród innych szkół, pokażemy Wam modele pracy, w jaki sposób terapeutycznie można rozkładać na elementy pierwsze i zajmować się sposobami, w jaki my uprawiamy swoje problemy i dzięki temu zrozumieniu i pogłębieniu tych mechanizmów pokażemy Wam, w jaki sposób wspierać osobę, aby sama mogła w procesie terapeutycznym uwolnić się od blokad, przeszkód, od błędnych przekonań, w jaki sposób udrożnić dostęp do zasobów.
Nasi kursanci pokazują nam, że uczymy tak, aby nauczyć. Wielu z nich nam o tym mówiło, że jest to niesamowite, w jaki sposób przedstawiamy wiedzę, dając nam taką zwrotną informację, że robimy to po prostu dobrze, tak, żeby Was nauczyć, w jaki sposób pomagać innym.
Jesteśmy praktykami. Od wielu lat sami prowadzimy nasze gabinety terapeutyczne, w związku z czym oprócz suchej teorii dostaniecie mnóstwo różnych przykładów, w jaki sposób to działa w gabinecie.
Serdecznie Was zapraszamy na najbliższą edycję już za tydzień. Mamy specjalne oferty dla Was, jeśli macie ochotę, zapraszamy do telefonu, do kontaktu z nami.
Drugi i trzeci dzień kursu poświęcony jest już technikom, czyli metodom przeprowadzania terapii w procesie hipnozy. Dlatego nie będzie tylko teoria, ale bardzo szybko przechodzimy do praktycznych ćwiczeń. Każdy kurs jest przygotowany w taki sposób, że zobaczycie, jak przeprowadza się taką terapię, pokażemy ją na forum. Będzie również nagrany film z tego pokazu, dzięki czemu jeszcze przez sześć miesięcy po kursie będziecie mogli podglądać, sprawdzać i jeszcze raz dokonywać głębszej analizy i wglądów, co tak naprawdę w terapii się wydarzyło.
I tutaj oprócz tego mamy jeszcze takie dodatkowe elementy pracy. Chodzi o to, że nie kończy się nasza współpraca, nasze poznawanie hipnozy, wasze poznawanie hipnozy na tych trzech dniach, tylko potem prowadzimy mentoringi, gdzie raz w miesiącu spotykamy się online grupowo i omawiamy wasz proces nauki, dajemy wam nowe informacje, które wspierają ten proces waszego uczenia się.
Połączycie się w tandemy, czyli w pary. Dzięki temu będziecie mieli, niezależnie od tego, czy macie już swoich pacjentów, czy nie, będziecie mieli z kim ćwiczyć. To niesamowicie pogłębia zrozumienie. Z jednej strony praktyka czyni mistrzem, ale z drugiej strony nikt tak dobrego feedbacku ci nie da, kto zna proces i wie, jak on powinien wyglądać.
Oczywiście to tandemy, które będą powołane, będziecie razem ćwiczyć już po szkoleniu, również nie tylko w trakcie, ale również po szkoleniu.
Dzięki temu będziemy mieli na pewno o czym rozmawiać na naszych mentoringach. Mamy dla Was także wspaniale oprawiony, wyjątkowy podręcznik, w którym zawieramy wszystkie merytoryczne informacje, skróty z terapii, których będą dwie terapie, jedna, jedno, jedno narzędzie rozwojowe i cały rozdział poświęcony autohipnozie, abyście mogli po naszym kursie również pracować sami ze sobą.
Kochani, jeśli jeszcze się zastanawiacie, to to jest ostatni gwizdek, aby dołączyć do kursu, który już odbędzie się dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Serdecznie Was zapraszamy. Dołączcie do nas.
Zapraszamy serdecznie.